Aby dodać produkt do magazynu, przechodzimy do działu magazyn i klikamy w prawym górnym rogu niebieski przycisk Dodaj produkt. Pojawia się formularz dodawania produktu. W punkcie numer 1 wprowadzamy nazwę produktu. W punkcie numer 2 jego przeznaczenie, czy wprowadzony produkt jest towarem służącym do odsprzedaży, czy też materiałem wykorzystywanym do wizyt. Jest produktem do zużycia. Możemy zaznaczyć obydwie pozycje. Wtedy produkt jest produktem uniwersalnym, będziemy mogli go zarówno sprzedać, jak i zużyć. W punkcie numer 3 wybieramy kategorię, do której chcemy nowo wprowadzany produkt przypisać. Ewentualnie mamy możliwość dodać tutaj nową kategorię. Dla towarów, czyli produktów służących do odsprzedaży, określamy sugerowaną cenę sprzedaży w punkcie numer 4. Punkt numer 5 to stawka podatku VAT. Punkt numer 6 to jednostka zużycia. Przede wszystkim pole istotne dla materiałów. Możemy określić jednostkę zużycia w gramach, mililitrach, sztukach, ampułkach, impulsach lub jednostkach. Wybieramy właściwą, a w następnym punkcie podajemy wielkość opakowania. Dodając produkt, mamy szansę przyjąć go z konkretnym stanem magazynowym. Stan magazynowy może być wyrażony w opakowaniach lub w jednostce zużycia. Ostatni punkt to ostatnia cena zakupu netto. Koszt poniesiony przez firmę przy zakupie produktu. Domyślnie wprowadzamy cenę netto, mamy możliwość edytować kwotę brutto. Na tym kończą się dane podstawowe. Informacje o produkcie możemy rozszerzyć o minimalny stan magazynowy, ile zawsze chcemy mieć produktu na stanie. Minimalny stan magazynowy wyrażony jest w jednostce zużycia. Wybieramy producenta, ewentualnie dodajemy nowego do listy. Mamy szansę wprowadzić kod kreskowy. Versum współpracuje z czytnikami kodów kreskowych, ewentualnie kod wewnętrzny. Zarówno po kodzie kreskowym, jak i po kodzie wewnętrznym będzie również można produkt wyszukiwać w magazynie, nie tylko po nazwie. Ostatnia pozycja na karcie produktu to pole opis, miejsce do wprowadzenia szczegółowych informacji, np. zastosowania, przeciwwskazań lub dawkowania produktu.
Gdy uzupełnione są wszystkie informacje, klikamy przycisk Zapisz produkt, ewentualnie zapisz i dodaj kolejny, aby po zapisaniu produktu wyświetliła się nowa karta, czysty formularz. Komunikat na zielonym tle informuje o tym, że produkt został wprowadzony prawidłowo i od teraz pojawia się na liście wszystkich produktów.